Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w trzech odcinkach. Dwa z nich to będą bonusy dla osób wspierających kanał. Teraz pomogę Ci rozwiązać przykład A. Mam na imię Kuba, zaczynamy. Moi drodzy, z talii pięćdziesięciu dwóch kart losujemy cztery karty. Musimy mieć przynajmniej takie podstawowe wiadomości na temat talii kart, co się w niej znajduje. Otóż wiemy, że mamy cztery kolory: karo, kiery, trefle, piki. W każdym kolorze jest trzynaście kart i są też figury asy, króle, damy, jeźdźcy, łącznie szesnaście figur, tak? Po cztery w każdym kolorze. I teraz chcemy, aby wśród wylosowanych czterech kart trzy karty to były kiery. Ile mamy kierów? trzynaście kierów. Czyli spośród trzynastu kierów chcemy wylosować trzy, natomiast pozostałe karty, um, pozostała ta jedna karta, którą będziemy losowali, to może być karo, trefl lub pik. Ile tych kart mamy? trzydzieści dziewięć, prawda? Czyli trzydzieści dziewięć nad jeden zapisujemy. No i teraz wyliczamy. trzynaście nad trzy to jest dwieście osiemdziesiąt sześć. trzydzieści dziewięć nad jeden to trzydzieści dziewięć. Otóż, moi drodzy, te nawiasy to jest tak zwany symbol Newtona. No i żeby to obliczyć, potrzebujemy wzoru, który znajdziesz w podręczniku lub w tablicach maturalnych. A obliczenie akurat do tego, załóżmy, pierwszego przypadku wygląda tak. Na wszelki wypadek to powtórzę. Mamy trzynaście silnia w liczniku, trzy silnia w mianowniku, czyli te dwie liczby zapisujemy w liczniku i w mianowniku. Następnie od trzynastu odejmuję trzy i otrzymuję dziesięć i do tej liczby dopisuję silnię. I teraz trzynaście silnia rozbijam na większą silnię, którą widzę w mianowniku, czyli zapisuję trzynaście silnia jako dziesięć silnia razy jedenaście razy dwanaście i jeszcze razy trzynaście. I to dzielimy przez dziesięć silnia razy, uwaga, trzy silnia rozbijam na trzy razy dwa razy jeden. Następnie skróćmy dziesięć silnia, trójkę, dwójkę skróćmy z dwunastką przez sześć. No i teraz policzmy. jedenaście razy dwa razy trzynaście to jest dwieście osiemdziesiąt sześć, tak jak podałem powyżej. dwieście osiemdziesiąt sześć razy trzydzieści dziewięć to jedenaście tysięcy sto pięćdziesiąt cztery. I to są wszystkie możliwości, które mieliśmy wyznaczyć w tym zadaniu, w tej części zadania. Za chwilkę odcinki bonusowe.